Trwają prace remontowe na skrzyżowaniu ulic Zacisze, Wyszyńskiego i Wojska Polskiego. Na miejscu trwa wymiana warstwy ścieralnej i montaż sygnalizacji świetlnej. Kierowcy muszą być przygotowani na liczne utrudnienia i zmiany organizacji ruchu. Jednocześnie trwa również modernizacja sieci wodociągowej. Apelujemy o ostrożność, podkreśla Krzysztof Staniszewski, zastępca dyrektora Departamentu Zarządzania Drogami w Magistracie.
W ramach budowy systemu sterowania ruchem w Zielonej Górze rozpoczęliśmy roboty drogowe na skrzyżowaniu Wojska Polskiego Zacisze Wyszyńskiego. Na krzyżówce została wyłączona sygnalizacja świetlna, a liczba pasów ruchu na każdym zlocie skrzyżowania została ograniczona do jednego. Przywrócenie dwukierunkowości na ulicy Zacisze planowane jest do końca września, natomiast ukończenie wszystkich robót na skrzyżowaniu przewidujemy do połowy listopada.
Są to niezbędne prace, informuje Krzysztof Staniszewski.
Zważywszy na szeroki zakres robót na skrzyżowaniu, a także fakt, iż swoje prace równocześnie prowadzą zielonogórskie wodociągi, koniecznym stało się wprowadzenie dodatkowych ograniczeń, w tym w szczególności uczynieniu ulicy Zacisze na pierwszym odcinku około osiemdziesięciu metrów ulicą jednokierunkową. To oznacza, że ze skrzyżowania można zjechać w ulicę Zacisze, natomiast już powrót do miasta możliwy jest na przykład przez ulicę Działkową.
Korzystamy z okazji, by w przyszłości nie niszczyć nowych dróg, mówi Monika Turzańska z Zielonogórskich Wodociągów.
My dokonujemy takiej renowacji sieci wodociągowej, wymieniamy tam też sieć taką, która jest najbardziej taka awaryjna, bo to są miejsca, w których dochodzi często do awarii, ale w związku z tym, że jest wymieniana nawierzchnia przez miasto, my w tym momencie mamy dostęp, są wykopy, widzimy tą sieć i to jest praca po to, żeby zapobiec w przyszłości ponownym pracom w nowych drogach. Dlatego tutaj ta inwestycja jest taka spójna i my wymieniamy na tym odcinku ponad czterysta siedemdziesiąt metrów sieci wodociągowej wraz z przyłączami.
Prowadzone prace związane są z instalacją inteligentnego systemu sterowania ruchem.
Radio Zielona Góra. Zawsze tam, gdzie ty. Tam, gdzie ty.